Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, kolejny dzień po dość burzliwej niedzieli. Mamy dzisiaj poniedziałek. Niedzielę całą padało. Rano od godziny 5 do godziny chyba 12 to było, można powiedzieć, że takie lekkie oberwanie. I cały wczorajszy dzień przesiedzieliśmy w autach. Teraz brygada kryzys jest już cała zebrana i planujemy co dalej. Jest kilka możliwości. Miałem też telefon i jednego maila odnośnie poszukiwań obrączek zagubionych i pierścionka jednego. Być może pojadę do Rynu, o ile się pani zdecyduje i do mnie oddzwoni. Albo pojedziemy do Pisz, albo do Mrągowa. Wszystko się za chwilę wyjaśni. W busie pełny ogar. Postanowione. 42 km przed nami. Kierunek Pisz. Plaża główna. Jestem kierownikiem i muszę poczekać na moje owieczki, bo tu jest taki wyjazd dziwny. Ale dobra, ten tą audicją pojedzie, tatula już też jest. Targ staroci, może podejdziemy, zobaczymy co tam jest. I taktyczna Biedronka. O, ile wpinek!
Ciekawostki.
Jakie wpinki fajne. No, gazmaski, PRL-ki, bagnety.
Bagnety. I hełmy.
Ciekawe, czy to z łusek, to z łuski jest chyba. Podstawa jakby z łuchy. Pełno, pełno. Tutaj są ewidentnie wykopki. Są jeszcze nawet jakieś monety, ta jakieś jest cienkie, takie cienka miedziana moneta, strasznie cienka. Ciekawe. Tutaj są zazwyczaj same PRL-ki, jakieś medale. No ale fajnie to wygląda. Tu jakieś odznaczenia, bagnety, z kawałki gąsek. Tu bagnety. Proszę bardzo, kawałki bagnetów, całe bagnety, ewidentne wykopki. Oliwiarka. Chyba nawet w środku coś jest. Tu jest ta, co znaleźli. Nie, bo tam ta była w kształcie serca. Łyżki. Kupujemy jakieś śliwki, jakieś czereśnie i tak dalej. A Kuba był w Biedrze. Ale tu fajnie. Jesteśmy już w Piszu, ale tu jest fajnie i ładnie. Jest chatka, rok nad Pisą. I jedziemy na... Tam jest darmowy parking, ale mi się plany zmieniły ze względu na to, że będę jechał do Rynu. Kurde, jaka kozacka miejscowa, darmowy parking na trawie. Kto by pomyślał.
No oni tutaj, wy zostajecie tutaj w Piszu. Ty jedziesz, ty zostajesz tutaj, Kuba jedzie na jakieś kąpielisko gdzieś. A jadę do Rynu, mam godzinę. Także jest obrączka do znalezienia. Dzwoniłem do lokalnego poszukiwacza, do pana Oryna, którego serdecznie pozdrawiam. I dzwoniłem również do Michała, przepraszam, ale Michał nie odebrał. I oni nie chodzili na tym głównym kąpielisku tam przez 2 tygodnie, a to tydzień temu zostało zgubione. Jeżeli to tam jest, to będzie krótka piłka, bo zostało to zgubione dość płytko. Także miejmy nadzieję, że się uda szybko ogarnąć to w godzinę i wrócę. No, miało być poszukiwanie tutaj na kąpielisku, ale no jest zlecenie. Dość blisko to jadę. Musiałem się wrócić, bo przecież ja nie mam słuchawek i musiałem Minelaba wziąć od ojca. Jeszcze przy okazji dostałem śliwki i trochę owoców, które kupiliśmy. Godzina przede mną, już jest opóźnienie. Dojechałem na miejsce, już się szykuję. Tu jest to całe kąpielisko, jest dwóch ratowników i jeden z nich prawdopodobnie podał numer telefonu do mnie, osobie, która jest zleceniodawcą, i po prostu obrączka spadła podczas gry w piłkę. Tydzień temu trzech lokalnych poszukiwaczy obdzwoniłem i nie szukali na tej plaży i nie znaleźli na przestrzeni tygodnia żadnej obrączki, także jest szansa, że będzie. Obrączka spadła gdzieś tutaj w tych rejonach. Wszystko gotowe. Sitko wziąłem? A ja sitka... A nie, wziąłem sitko. Dobra. I będziemy szukać. Widzieliście na timelapsie jedna rajka i z powrotem sygnał 13. Od razu wiedziałem, że to będzie obrączka, bo wszystkie sygnały są tutaj na troszeczkę głębiej. Dwie dwudziestogroszówki były na samym, jakby to powiedzieć, dnie i można było je od razu wyciągnąć i słuchać to było. A to był taki silny sygnał, że nie wiem. I teraz zobaczcie, co tutaj poznajdowałem. Pełno kapsli. Wiem, że tu jest gdzieś dwuzłotówka. Jakieś tam dwudziestogroszówki i patrzcie, takie rzeczy są na 30 na... No, dobrze, że nie spadło, ale wyłapałem całe szczęście. I są takie brzydkie rzeczy. Potem to wszystko będę wyrzucał, ale mam tutaj pozwolenie od ratowników, których serdecznie pozdrawiam. Nie będę pokazywał, bo nie wiem, czy sobie życzą, ale idę dalej. Bateria na kąpielisku. Super.
Kąpielisko jest bardzo czyste. Od kiedy znalazłem obrączkę, to tylko 10 groszy wpadło, a tak to same kapsle. Jest bardzo fajna, przejrzysta woda. Widać wszystko. Będę wchodził tam. Bardzo mocny sygnał i mamy kolczyk. To jakieś dziadostwo. Aluminium chyba. Moje. Z głębin. <coughs> Przepraszam. Z głębin wyszedł teraz grosz. Miedziany. I co? I dwa ziko. Nie, 50. 50, 50. Myk. Znalazłem jeszcze jakieś monety, jakieś pierdoły, ale za dużo dzieciaków się zrobiło. I plaża też jest strasznie czysta na głębszej wodzie. Także rezygnuję i wracam do brygady kryzys. Czas na podsumowanie. Podsumowanie wygląda następująco. Szukaj dalej, nieprawda, bo ja znalazłem. Jest piękna obrączka. Ze zlecenia jest 4, 5 złotych i jakiś dziadowski kolczyk. Tak to wszystko się prezentuje. To jak było głęboko, nawet sobie nie zdajecie sprawy. Kąpielisko miejskie. Postanowiłem, że nagram wam okolice. Kąpielisko na jeziorze Ołów w Rynie. Tak fajnie tutaj, trochę gastronomii jest. Idę do auta, wyrzucę śmieci. Fajne miejsce na urlop i nie tylko. Całe szczęście nie ma żadnej niespodzianki. Pewnie, śmiało. I pakujemy się. Zdjęcia jeszcze jakieś tam. Hopla! Wykonanie. Zlecenie wykonane. Dzwonię do Corsira, żeby się spytać, bo wysłał mi pineskę do takiej miejscówki. Gdzie to jest? Pyk. Wysłał mi pineskę do miejscówki, ale godzina 7. Jest koło Pisza. To jest tutaj. To ja jadę do Pisza tak czy inaczej. Byk! Godzina z powrotem. Dojeżdżam już do Pisza, a w zasadzie chyba właśnie do niego wjechałem, tak? Jadę do ojca i
Za 300 metrów skręć w lewo.
gadałem z Corsirem przed chwilą, bo dzwonił i mówi, że znalazł dziewicę, taką jak Balaton mniej więcej. Mówi, że kapsel na kapsel, moneta za monetą, pierścionek złoty jakiś tam znalazł bez punc, więc ciekawe, ciekawe to jest.
Skręć w lewo.
Znalazł jakiś srebrny pierścionek, srebrną ketę, także jadę do ojca, mam wpierony do odpisywania. O!
Mam wpierony do odpisywania wam. Teraz próbowałem to nadrobić głosówkami, ale i tak tamtego jest tyle, że się nie wyrobię dość długo. Także teraz się trzeba spiąć i nadrobić robotę. Podjechałem do taty i jedziemy do Corsira. Wyjeżdża tym kabanem, wyjeżdża! Wyjeżdża i wyjechał. Taktyczne zakupy. Zakupy zrobione. Jest już ciemnawo, ale podjechaliśmy tu do Corsira. Tu jest jakiś parking płatny, ale niepłatny, bo nikogo nie ma, nie ma kto pobrać opłaty i dzisiaj tutaj zostajemy. No, tutaj. Jak miejscówka?
Bardzo fajnie, podoba mi się tutaj.
Dużo rzeczy wychodzi w wodzie?
No w miarę, w miarę. Jest trochę PRL-i.
A ten, może widzowie by chcieli zobaczyć u ciebie na kanale.
Sreberko. To zapraszam w takim razie.
Jak się kanał nazywa?
Corsir.
Zapraszam serdecznie. Godzina... No, następny dzień już 10 po. I oglądamy sapera, który u Astrokosmo na zgodach łaził za meteorytem pułtuskim. Miałem się z saperem tam spotkać, ale miałem, to już było jakiś czas temu i miałem wtedy to poszukiwanie obrączki, więc nie mogłem się z nim spotkać. Wykonać raport miesięczny, zapomniałem tego wbić. No to wykonaj raport miesięczny i będę musiał jeszcze nabić raport miesięczny. 1200 zł. <laughs> Dobra, drukuj, drukuj. I tak, niech sobie będzie ten raport miesięczny. I teraz jedynka. Poszukiwania, usługa 199 zł. Zatwierdź, zatwierdź. Proszę bardzo. I to będziemy wysyłali razem z panią obrączką do właściciela. 299 zł poszukiwania. Fajnie, że udało się znaleźć tą obrączkę. W dniu jutrzejszym będę ją wysyłał. I teraz tak. Na pewno następny odcinek będzie z poszukiwań tutaj na tej plaży. Corsir mówi, że bardzo dużo sygnałów, więc być może trafi się jakieś złoto nie na zlecenie, ale tak po prostu samo z siebie. Postaram się jutro szukać z jakieś 6, 7, 8 godzin. Jesteśmy obkupieni na maksa, bo byliśmy na taktycznych zakupach w Biedrze. Więc w następnym odcinku możecie się spodziewać dużej ilości fantów. Być może będą jutro jakieś telefony ze zleceń, natomiast no jest tego coraz więcej, zdecydowanie. Wiadomo, że to jest chyba czwarty czy piąty odcinek dopiero z tej serii i dopiero się to wszystko rozkręca, ale idzie to w dobrą stronę. Dobra. Zaliczone zlecenie.
Jak dzwoniłem do zleceniodawcy, no to był przeszczęśliwy i dostałem też takie fajne SMS-y. To jest naprawdę gdzieś tam buduje człowieka wewnątrz. No i cieszy się człowiek. Dobra, tyle z mojej strony. Jakbyście chcieli jakieś info odnośnie detektorów metali czy prawa, które gdzieś tam to wszystko reguluje w naszym kraju, odnośnie tych poszukiwań, naszego hobby i tak dalej, śmiało pisać na znalezioneWwodzie@interia.pl bądź dzwonić na te wszystkie tam dane na samym końcu filmu. Trzymajcie się, cześć!